Rozdział 19. Że wtedy Eneasz przybył do Italii, gdy Hebrajczykom przewodniczył sędzia Labdon. Onego czasu po zdobyciu i zburzeniu Troi Eneasz wraz z 20 okrętami, na których wieziono rozbitków trojańskich i resztki mienia ojczystego, przybył do Italii, gdy tutaj panował Latynus, u Ateńczyków zaś Menesteus, u Sycjonów Polifidas, a u Asyryjczyków Tautanes. U Hebrajczyków był wtedy sędzia Labdon. Po śmierci Latyna panował Eneasz przez 3 lata, podczas gdy w powyższych krajach jeszcze ci sami byli królowie, oprócz tego, że u Sycjonów był już Pelasgus, a sędzia Hebrajczyków Samson. Tego nie był niezwykle silny. Tego, że był niezwykle silny, uważano za Herkulesa. Eneasza znów, że po śmierci gdzieś się podział, Latynowie Bogiem uczynili, a Sabinowie także pierwszego króla swojego Sankusa, albo jak go inni zowią Sanktusa, także w liczbie bogów umieścili. W tym też czasie Kodrus, król ateński, oddał się dobrowolnie na zabicie Peloponezyjczykom, wrogom miasta Aten, tak aby go nie poznano. Jakoż zabity przez nich został. Z tego powodu ma sławę za ojczyznę zbawił, że ojczyznę zbawił, ponieważ Peloponezyjczycy otrzymali byli odpowiedź wyroczni, że dopóty zwycięzcami będą, dopóki nie zabiją króla ateńskiego. Więc oszukał ich, pokazawszy im się w ubogim odzieniu i podpuszczając ich do zabicia go przez wszczęte z nimi zwady. Stąd powiedzenie Wergilego albo kodrowe zwady. Więc jego też jako Boga czcili Ateńczycy, ofiary mu składając. Za czwartego króla latyńskiego Sylwiusza, syna Eneaszowego, ale nie z Kreuzy, z której był Askaniusz, trzeci tu panujący król, lecz z Lawinii, córki Latyna, i ten miał być pogrobowcem Eneasza, a za 29 asyryjskiego króla Oneusa, za 16 ateńskiego Melanta, za sędziego u Hebrajczyków Helego, kapłana, zniknęło królestwo Sycjonów, które jakoby 959 lat przetrwało.